My jesteśmy dopiero co po wyborach prezydenckich. Zadowolona jesteś z tego, kto wygrał?
Wiesz co, połowa Polski jest niezadowolona, jak wiadomo. I no myślę, że bardzo wiele pracy teraz przed nami. Szkoda, że <laughs> Jezu. Wiesz, mnóstwo pracy. Nie no, kotku, przestań.
A taki właśnie jest pudelek, to trochę tak.
No taki właśnie jest pudelek. <laughs> No właśnie. No powiem Ci, że tak, no połowa Polski jest niezadowolona z tego wyniku, no co jest oczywiste. Ja mam wielką nadzieję, że Małgosia Trzaskowska, która powiedziała, że zajmie się w tej chwili kobietami, bo to jest według niej najważniejszy dzisiaj problem społeczny, to mam wielką nadzieję, że tak będzie i mam wielką nadzieję, że obudziło się w nas pewna świadomość i potrzeba zmiany na lepsze.
Czyli nie wygrał twój kandydat.
No, domyśliłaś się chyba z mojej <laughs> wypowiedzi, że nie.
W takim razie może za 5 lat, skoro już tak budujesz sobie takie poparcie, ty zostaniesz prezydentem lub wystartujesz chociaż w wyborach.
Nie. Nie, Michał, powiem Ci jedną rzecz i to Ci od razu oświadczam, mogę Ci to notarialnie potwierdzić, że nigdy w życiu nie wystartuję na stanowisko prezydenta, ale powiem Ci, że było mi bardzo przykro i zobaczyłam, jak bardzo mamy tutaj starą erę, kiedy zobaczyłam pierwszą debatę prezydencką i zobaczyłam samych mężczyzn. I niektórych tam nigdy nie powinno być.